Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam jeden z najlepszych sposobów na zarabianie pieniędzy na anarchię G. To ja nie przedłużam, w dzisiejszym odcinku będzie losowanie na elytrę, taką ładną elytrę. Ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Więc pierwszą rzeczą, jaka jest potrzebna do tego, aby no, łatwo zarabiać, to tak, kowadła, idziecie R T P. Teraz tak, bierzecie sobie kowadło, idziecie na spawna, idziecie po siekierę i posiadając siekierę robicie tarczę, wykonacie tarczę, no to wtedy kupujecie z rynku, tutaj nie ma drewna, e, skupujecie z rynku niezniszczalność trzy za dwieście dolarów, po tyle chodzi, i jedną taką tarczę wystawiacie za tysiąc dolków. Ja takim sposobem podczas eventu dorobiłem się no, na elytrę jest V I P a, a więc to jest dość opłacalny sposób. Teraz macie timelapse, ja sobie pozbieram trochę drewna. No i dobra, widzę, ja sk-, sobie skopię to drewienko. Powinno nam tyle starczyć, a więc teraz byśmy musieli sobie ogarnąć żelazo, które jest potrzebne do wykonania tarczy. Więc dobra, szybko trzeba znaleźć. A i widzowie, mody moim zdaniem są bardzo dobre, jakie załatwiłem. A więc jak ktoś by chciał kupić mody, no to wbijajcie na Discorda i na tikecie piszcie. Teraz szukamy żelaza. Tam jest. O ja. Dobra, wywalone w tamto żelazo. Dobra, idziemy od góry, odłożę shulkera. No i zaraz będzie trzeba też zobaczyć, po ile chodzi, y, niezniszczalność trzy. Od najniższej ceny, bo to powinno być dość tanie. O, jednak trochę droższe, no ale to ceny skaczą dość książek. Zawsze opcją jest enchantowanie książek, ale to jest dłuższa opcja. Albo zrobienie villagera. O, Unbreaking trzy za pięćset, no widzicie, widzę. To jest chyba dobra opcja. Ale czy mi się to wtedy opłaci? O, już nawet tego... A, bo ja nie mam dolarów tyle. To się mówi trudno. A więc teraz to załatwić będę musiał nakopać sobie siano trochę. Albo wiecie co, widzę, ja sobie sprzedam jakiś z moich itemków i wtedy od razu mi siano przyjdzie. Od razu ten sposób na zarabianie. W ogóle zobaczymy, po ile siekierki chodzą. Jakieś tanie siekiery. Najniższa. A jak tak za sto wystawię. Wystaw jeden sto. Chyba to mi się sprzeda i będzie idealnie. Do tego właśnie jakby to mi się sprzedało, to w sumie sobie idę teraz nakopać szybko level. Tam to mi się sprzeda, będę sobie widzę timelapsa i co w tym czasie zrobię? O, widzicie, cały czas mi się sprzedaje. No i potem widzę, będziemy enchantować książki. Jak zaenchantujemy książki, będziemy mieli Unbreaking trzy, dzięki któremu będziemy mogli robić tarczę z Unbreakingiem trzy. W sumie sobie wezmę kill off anarchiczny, cały czas się sprzedaje. Też w ogóle siekiery można sprzedawać, to też jest taki nie najgorszy pomysł. Za sto dolków siekierka z enchantami jakimiś skromnymi. Uuu.
Oczywiście brzydka nazwa. O, z mendingiem. Sobie od razu naprawię. Odłożę. Dobra, widzę, ja idę nakopać szybko level. Dostaniecie timelapsa, nakopię wszystko co potrzebne. I lecimy zarabiać. Ogólnie widzę, powiedzcie też co sądzicie o tym odcinku z testowania antycheatów polskich serwerów. Minecraft oczywiście. Kurczę, żadnego żelaza nie mogę znaleźć. A nie będę chciał stać yy, na strefie A, bo to trochę marnowanie czasu. Może w enderchestie gdzieś mam. Bo dobrym sposobem było też posiadanie totemiarki, dzięki której macie emeraldy i zrobienie villagera. Tak teraz o tym pomyślałem, ale to, to nie na mój budżet. Totemiarka będzie droga. Ale jak widzowie umie ktoś z was zrobić totemiarkę, to piszcie o mnie na P W na Discordzie. Na pewno się dogadamy, ja co mogę coś za totemiarkę pomóc. Nie, ja się czuję, widzowie, jak jakiś, nie wiem, szybcy i wściekli. Szybko kopię, szybko pieniądze wlatują na konto. To jest biznes. Może troszeczkę, no sześć, to jest sześć tarcz. No to nie najgorzej, no tylko żeby siadł nam unbreaking, jesteśmy w niebie, nie? Bo obsydian, widzowie, to jest nieopłacalny biznes, ponieważ no stack obsydian teraz chodzi dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Pamiętajcie, widzowie, żeby sobie suba z dzwoneczkiem oczywiście, łapeczkę w górę i wbijajcie na Discorda, tam będą jakieś losowania. Pamiętajcie, że niedługo zaczynamy regularne live'y. Tutaj też sobie set home'a ustawię. Nie wiem co na tamtym set home'ie, ale tutaj z tą lawą to na później. To bardzo dobry biznes będzie, widzowie, żeby zrobić sobie koparkę automatyczną. Ty pil. Dobra, widzowie, powinno nam starczyć. Kurczę, czemu ja sprzedałem tamten lapis? Przecież jakby mnie potrzebował do enchantowania. Zepsułem trochę. Lapis lazuli. No nie da się. No to trzeba pójść wykopać. Ogólnie też widzowie, w kolejnym odcinku, jakbyście chcieli, to mogę wam pokazać jeden z najlepszych sposobów na trapowanie graczy, żeby się jednak do was tepali, to jeszcze tacy lepsi, bo to też jest fajny sposób. No kurczę, tym sposobem zabiłem z trzy litry, trochę na nim dorobiłem, już i tak już nie mam, bo ja posprzedawałem. Teraz żeby tym kilofem. jeden, a osiemnaście, to i tak git. Tak, teraz wszystko widzę sprzedajemy, odkładamy kilof, sprzedaż itemów, dobra, to, redstone. To i to musimy zostawić, tego nie potrzebujemy, tego też nie. W sumie, dlaczego nie można sprzedać to? A szybko się na górę wbudujemy.
Dobra, widzowie, mi się wydaje, że tyle starczyć powinno. Teraz sobie szybki taki domeczek zrobimy, taktyczny. Set home robimy. I bierzemy shulkerka, bo ja mam przygotowanego enchantowanie. Home. Na trzydziesty, dobra. A jeszcze to do odenchantowania by się przydało. Jest nie najlepiej, nie najlepiej. Tragedia. No, no to trzeba wszystko wyrzucić. Unbreaking czterysta dziewięćdziesiąt dolarów. Trzeba przemyśleć ten biznes cały. Czekajcie, widzowie. Szybko się sprawdzi, co tam jest, bo tam może być jakaś fajna faremka w sumie, która by się na tym etapie przydała. Dobra, i mamy nagranie. Hop. To wszystko znajdziecie, widzowie, w moich modach na Discordzie. Do kupienia za jakiś fajny donajcik na anarchii. No jakby jeszcze to było niezniszczone, a nie widzę wody wylanej. No takie nie najgorsze. Bym wam powiedział, widzowie. Czy się opłaca do tego budować? Tak. Czy mi się do tego chce budować? Nie. Zwiększę. Opłaca się budować. Dobra, budujemy się do tego, widzowie. Może zarobimy z tego. Trochę biznes mi się zepsuł, ale no bo nie mam villagera w sumie żadnego. Dobra, to nie jest taka najgorsza ta farma. Tamten enchant, czy on mi jest po coś potrzebny? Nie. Co to jest? To jest czyjaś baza, taka nie najgorsza, bym powiedział. Więc tu nie ma zbroi, miecze i nic nie ma. Każdy to tutaj wyczyścił. A więc uważam, że tutaj było nieopłacalne przyjście. Trochę tam farmimy sianka. Co, nie będziemy też ziomkowi niszczyć farmy. Dobra, widzę, no w tym odcinku nam się nie udało trochę załatwić naszego docelowego celu, czyli no zdobycia tam siana tym moim sposobem z tymi starczami, bo no nie wiem, czemu teraz są te unbreakingi, po pierwsze, że droższe i nie mogę go wydropić, ale w kolejnym odcinku postaram się załatwić, właśnie żeby wam pokazać, jak działa ten sposób w stu procentach, no bo co, no można enchantować jeszcze te siekiery, no to też nie jest wcale najgorszy pomysł. No i co, widzowie, ja sobie teraz na tej farmie chwilę pozbieram. Pamiętajcie o konkursie. Może zaczniemy niedługo nową serię z jakimś zbieraniem siana na, na, na anarchii albo z tym cheatowaniem na polskich serwerach Mojang, by sprawdzić ich anty-cheata. Może jakiś serwer jest bardzo dobry i no, dostaniemy bana w sekundę. No co, nie podejrzewam polskich serwerów, bo wiem, jak to na anarchii wygląda. To nie jest no, najlepszy sposób. No i co, widzowie, zostawcie suba z dzwoneczkiem oczywiście, łapeczkę w górę, wbijajcie na Discorda, link w opisie, mody, tekstur pack, wszystko na Discordzie się dowiecie. No i co, to wszystko, siema.